Artur, kogo bierzesz dzisiaj na dywanik?
Wybieram Mateusza, bo mam jedno pytanie do niego.
O, Mateusz, chodź na dywanik. Arturo ma pytanie.
Słuchaj, bo tak siedzę sobie tu myślę, kiedy zaczynamy z tym B2B? W sensie, kiedy będzie działał?
Będą to będą! Będą to będą!
Myślę, że tak z początkiem nowego roku, na dobry start roku.
Mhm.
Czy ja o czymś nie wiem? Jaki sklep B2B? Jakie on będzie miał funkcję?
Jakbym wiedział, to bym ci powiedział.
Oczywiście rabaty instalatorskie. Do tego możliwość ofertowania dla klientów przez instalatorów, wszystkie karty techniczne, kody produktów i wszystkie parametry uzupełnione. Także pełen wypas.
Wow.
Aha. Czyli rozumiem, że na ten początek stycznia to będziemy mogli wystartować, czy tak?
Mateusz, co szkodzi obiecać?
No właśnie nie, wolelibyśmy nie obiecywać czegoś, czego nie zrobimy.
Cóż, coś?
Ale ja bym chciał to przyspieszać. Dlatego.
Powiem tak, jak będzie, to będzie.
Tak.
W takim razie obserwujcie nas.
<laughs> I na naszą stronę B2B.
Dokładnie tak.